A podczas dzisiejszego spotkania y, przedstawi książki, które rozwinęły jego wyobraźnię, wpłynęły na jego życie. Y, opowie o pasji podróżowania, na co bardzo y, liczymy.
Hmm.
Y, działalności redaktorskiej i wydawniczej, bo to też myślę jest takie ciekawe zagadnienie. I o próbie rozwikłania tajemnicy Yeti. Ja już trochę o tej tajemnicy Yeti poczytałam i byłam na wykładzie w Muzeum Podkarpackim, ale myślę, że jeszcze, jeszcze pan Tomek coś ciekawego na ten temat nam opowie. Ja ze swej strony dziękuję i oddaję głos autorowi.
Dziękuję uprzejmie za tak piękne wprowadzenie do naszego dzisiejszego spotkania. Pani Anno, ja mam taką prośbę i do Państwa również, że będziemy siebie właśnie przesłaniać, a tak bardzo mi zależy, aby utrzymać z Państwem kontakt i żeby patrzeć w te twarze, w te oczy, które mi często różne książki do ręki podawały. Jest to dla mnie spotkanie niezwykłe. Uprzejmie dziękuję Pani dyrektor Leśniak za zaproszenie i wyrażenie zgody na to spotkanie. Zawsze przychodziłem do biblioteki jako czytelnik, odwieczny czytelnik. Bogatszy jest książką niż czytelnik, również chciałem opowiedzieć, ale przede wszystkim jestem tutaj jako czytelnik, bo uważam, że na tym etapie czuję się najlepiej. Zawsze coś jest przede mną ciekawego. Także witam wszystkich Państwa pracujących w bibliotece i szanownych gości, jednego po drugim, bliskie, serdeczne twarze. Z całego serca dziękuję Tobie, Agnieszko, i Państwu wszystkim, którzy, moim nauczycielom, których rozpoznaję, którzy mnie do, do, mnie, do, mnie, do mnie mieli tyle właśnie cierpliwości. Proszę sobie wyobrazić, że od samego początku, kiedy wiedziałem, że to spotkanie się odbędzie, czułem, że ono w moim wykonaniu musi posiadać taką niekonwencjonalną formę. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze uważam, że w tej bibliotece, do której, którą tak po prostu cenię, korzystam ze wszystkich dóbr kultury tutaj, tyle razy byłem na spotkaniach i widziałem tylu wspaniałych ludzi z tak ogromnym dorobkiem, siedziałem sobie jak trusia cichutko, że dzisiaj, będąc zupełnie z drugiej strony, no, podchodzę do tego wszystkiego z ogromną skromnością i tym bardziej cieszę się, że Państwo tak licznie przybyliście. Dlatego moim marzeniem, moim, moim zamierzeniem jest pokazanie, jest przede wszystkim jest, yy, pokazanie mojej historii z książką, którą spotkałem na drodze swojego życia. To jest moje spotkanie z książką. Taki dla mnie jest temat tego spotkania oraz moje podziękowanie wszystkim tym, którzy mi tą książkę przybliżyli, pokazali, którzy tą książkę kochali i ja to zamiłowanie do książek od wszystkich właśnie tych osób przejąłem.
Ale zaczynając od właśnie początku, to pragnę powiedzieć, jak to się stało, że ja po raz pierwszy zetknąłem się z książką, bo wszyscy z, pań, z Państwa macie po prostu zamiłowanie do lektur, do książek, do działalności artystycznej. Sami Państwo piszecie, widzę, po prostu znam wielu z Państwa tutaj, jak, jak do, do, dosłownie wszystkich. I pragnę powiedzieć, jak to się zaczęło, że ten Tomek, metr dziewięćdziesiąt wzrostu, prawda, gdzieś tam, jak to się stało, że gdzieś przykuł się gdzieś do krzesła, przykuł swoją uwagę do książek. Jak zawsze w takim przypadku zawdzięczamy to domowi rodzinnemu. Mojemu ojcu zawdzięczam to najbardziej. Mój tato przejął wielkie zamiłowanie, miał wiele pasji, ale przejął wielką miłość do książek od swojej matki, która kochała książki. I ja od zawsze widziałem swojego ojca zakochanego, zaczytanego w książkach. Jak ojciec brał książkę do ręki, to widać było, z jakim pietyzmem ją trzyma, z jakim szacunkiem ją traktuje. Pilnował bardzo, abyśmy mieli ręce przed, przed właśnie braniem książki do ręki. Mówił, która książka jest ciekawa, polecał. Więc to zamiłowanie do książek przyjąłem od ojca, który kochał książki. Rozmawiał na temat książek. I było często tak, mówię, tato, czy to jest prawda? A tato, tak synku, to jest prawda, kiedyś się dowiesz więcej, pod, albo podobno tak się dzieje. Czyli tato był ten, jeżeli chodzi o książki, prawda, był tym pierwszym takim, był tą pierwszą matrycą, która ukształtowała moją pasję do książek. I, i którą widziałem. I dodam jeszcze, że kiedy się zacząłem rozczytywać w lekturze, to kiedy na przykład okazało się, że zabroniono, zabroniono mi już czytać, to wsadziłem sobie, brałem sobie kołdrę na głowę, czytałem latarką pod spodem i y, wówczas tak, albo lampką, mało nie przepaliłem nieraz kołdry, to jeżeli dorwała mnie przy tym y, rodzona matka, mama, to oczywiście było po czytaniu, a jak dorwał mnie przy tym ojciec, to mówił, doczytaj do końca rozdziału, prawda, bo, <laughs> bo wiedział co, tak, tato, doczytaj do końca rozdziału, ale pamiętaj tylko tyle. To było w ten sposób. Y, więc <laughs> proszę sobie wyobrazić, że jeżeli chodzi o następne, więc szkolna biblioteka domowa była przeze mnie taka spenetrowana, były lektury poważniejsze, które były dla mnie za trudne, ale ja sobie je dobrze zapamiętałem i sięgnąłem po nie później. Po kolei y, przywitać również y, panią Pisarską, która y, była właśnie bibliotekarzem, bibliotekarką, panią bibliotekarką, tą serdeczną, która mi te książki do ręki dawała. Nigdy tego pani nie zapomnę. Jestem ogromnie wzruszony tym, że pani jest obecna na, na tym spotkaniu, bo właśnie ta osoba, ta pani do, do rąk, proszę się pokazać jeszcze. Pani właśnie do rąk podawała mi kolejne książki. Nigdy nie zapomnę, kiedy się wchodził na, na, na dole na korytarz, otwierały się drzwi, cudowny zapach biblioteki był. Wchodziłem tutaj i widziałem pani twarz. Pani dosłownie jakbym od tej, w tej chwili miał od pani książkę brać do ręki. Tak się czuję.
Także co, proszę pani, pani przekazała, to ja oddaję. Ja jestem, to ja jestem pani dzieckiem literackim. <laughs> Bo każda le, le, lektura dla autora jest, prawda, mówi się, że to jest dziecko literackie. Ja jestem pani dzieckiem literackim. Proszę patrzeć na wszystko to, o czym będę przedstawiał, jak na swoje. Naprawdę ma pani w tym ogromny udział. Nigdy nie zapomnę również pani stosunku do książki, czyli takiego ogromnego szacunku, zamiłowania do lektury i takiej troski o czytelników, którą pani wobec nas przejawiała. Bardzo szybko nauczyłem się rozpoznawać ludzi i osoby, które kochają książki. To się po prostu czuło. I do takich osób lgnąłem i do takich osób, z takimi osobami kochałem o książkach rozmawiać. Wszystkich i powiedziała: kochani, chciałabym wam coś przeczytać. No ja już po prostu byłem cały. I tą jedną, i mimo te, i chociaż pragnę Państwu powiedzieć, że pani Frydrych była, była tylko jedną godzinę wtedy, to ja zapamiętałem tą lekcję do końca życia. Ona była nauczycielem języka polskiego przez jedną godzinę, ale dla mnie tak wspaniałym, że ja sobie to zapamiętałem. Tą miłość do książek, którą ona w sobie właśnie miała i ma, ja do tej pory czuję. W liceum, w liceum miałem zajęcia z, z, z literatury z panią, z panią. Cieszę, że pani przyszła, jestem szczerze wzruszony. Mój Boże, gdybym ja wtedy posiadał taką wiedzę i dojrzałość jak teraz, ile ja bym z tych lekcji skorzystał. Ile ja bym z tych, gdybym ja posiadał taką cierpliwość, dojrzałość, takie docenienie tego trudu, yy, proszę pani, tak chciałem się cofnąć w te czasy, to ja byłbym dzisiaj na pewno mądrzejszy, yy, także, yy, ale człowiek się uczy po kolei, po drodze. Także z całego serca pani dziękuję za wszystkie lekcje, ja je dokładnie wszystkie pamiętam, nawet pamiętam yy, yy, cały czas pani twarz, pani zachowanie i jak spotykam panią gdzieś na ulicy, to nigdy jako osoby gdzieś już, gdzieś jak wyszedłem, tylko zawsze, zawsze dzień dobry pani profesor i, i pani zawsze będzie dla mnie moją po prostu panią profesor, tak jak pani moją, moim bibli, moją bibliotekarką, prawda? Pani Wolf uczyła mnie także języka polskiego, tak na pewnym właśnie etapie. Też bardzo ceniłem lekcje języka polskiego z panią Wolf. Natomiast dodam, że ci właśnie charyzmatyczni nauczyciele języka polskiego, których spotykałem, dla mnie charyzmatyczni, bardzo ukształtowali mój stosunek do książki, do literatury i w ogóle do książki w ogóle. Dodam także, że nie tylko nauczyciele literatury, ale gdy spotykałem się z geografami, prawda? Albo z, z historykiem którymś, yy, tak jak pan Sporniak, prawda? Pan Tadeusz Sporniak, który był moim wychowawcą, no to nie da się nie polubić historii przecież, nie? Także jemu też bardzo wiele zawdzięczam i z całego serca go pozdrawiam. Wszyscy Państwo na pewno znacie pana Sporniaka, yy, po którym nie widać wieku i ma się wspaniale zawsze. Natomiast yy, dodam również, że Po prostu nie sposób nie wymienić jeszcze dwóch takich osób, które na mnie, jeżeli chodzi o książki, ogromnie wpłynęły. To była to pani Sukiennik, która zapowiedziała swoją, pani profesor Sukiennik zapowiedziała swoją wizytę na spotkaniu dzisiejszym, ponieważ przed studiami jeszcze w Krakowie byłem w Studium Kulturalno-Światowym na Wydziale Turystyki, yy, która, no jak brała książkę do ręki, jak zaczęła opowiadać, no literatura kocha panią Sukiennik, pani Sukiennik, li, li, literaturę. W, pani Sukiennik wyszła wprost z książek, tak jak państwo, prawda, których właśnie wspominam, no jest to, zamiast rąk macie Państwo skrzydła, które są kartkami książek, które Państwo przeczytaliście. Ja uważam, że to jest niesamowite. Więc pani Sukiennik, z podziwem patrzyłem nie tylko na to, co mówi, ale na to, w jaki sposób o tym wszystkim opowiada. Nawet Państwo sobie nie wyobrazicie, ile radości, ile radości sprawia mi to dzisiejsze spotkanie, bo ja jako ten czytelnik, jestem Tomkiem czytelnikiem dzisiaj. Opowiadam o swojej historii z książkami osobom, które te książki lepiej ode mnie znają i wasza obecność dzisiaj bardzo wiele dla mnie znaczy. Bardzo wiele dla mnie znaczy. Proszę sobie wyobrazić, że podjąłem postanowienie, że napiszę książkę. Po tym wszystkim. Nagle przestałem mieć obawy.
Po tym rejsie oczywiście.
Po tym rejsie, po tym rejsie miałem odwagę, natomiast gdzie to wydać książkę, do kogo się udawać, co robić?
Tak, tak.
Proszę sobie wyobrazić, że napisałem tą książkę, po czym skład zrobiłem u swojego znajomego w Dębowcu, yy, młodego księdza Romana. Yy, to był ksiądz, który razem z księdzem Zbigniewem Janem Czuchra pracował w Dębowcu, tak? Yy, I o, właśnie, muszę wymienić tutaj oczywiście księdza Zbigniewa Jana Czuchrę jako osobę, yy, która też ukształtowała moje widzenie książki. Ta mi miłość do książek wzbogacona tą duchowością głęboko, prawda, saletyńską, ona sprawia, że nie można się oderwać od słuchania, kiedy się słucha księdza Czuchry, bo przecież przepięknie mówi, przepięknie pisze, przepięknie potrafi opowiadać. <clears throat> Więc napisałem to, to, proszę Państwa, to jest moja pierwsza w życiu książka. Tak jak pokazywałem tą książkę, prawda? Proszę zobaczyć, to jest, to jest pierwsza książka, którą tu jest baśnie. Oczywiście tych książek gdzieś tam było dużo. Łąki i pola przygotowują wyobraźnię gamę kolorów, w które przybiera te leśne bezdroża kolejna pora roku. I jest tego tutaj troszeczkę więcej, prawda? W każdym bądź razie z nad Jasiołki, z nad Jasiołki, proszę zobaczyć yy, zdjęcie oraz z nad Jasiołki kolejne zdjęcie, prawda? No, tu, gdzie chodziłem po swoje marzenia. Chodziłem nad Lubatówkę, między kaczki, a tutaj nad rzekę Jasiołkę, którą bardzo kocham, bardzo jestem tej rzeki przywiązany, a potem po jakimś czasie już śmignąłem gdzieś tam na Wyspy Dziewicze, prawda? Wyspy Święte, prawda? Także jest tego, to są te takie tereny bardzo, bardzo mi bliskie drogi. Książka ma charakter Bardzo duchowy. Na tle żywiołów morza przedstawiłem żywioły życia i ci z Państwa, którzy macie z tą, mieliście z tą książką kontakt, można tą książkę nabyć też sobie dzisiaj. Wiecie o tym, że wykraczyłem daleko poza podróże i jest ona ukazaniem podróży człowieka przez życie. Ksiądz Czuchra, Zbigniew Jan Czuchra, przepięknie napisał wstęp do tej książki, który pozwolę sobie zacytować. Proszę zobaczyć, co potrafi zrobić dojrzałość. Ja musiałem się wypisać na całą książkę, na, całe, na, na, te, na tyle stron, a ksiądz Czuchra w jednym zdaniu napisał tak, całą kwintesencję książki. Zachód jest krzykiem dnia, a krzykiem morza fala, krzykiem rozpaczy głos mewy, co dolatuje z dala, krzykiem zaś serca jest tęsknota, lecz spełnieniem wszystkiego jest miłość. Oczywiście dalszy jest, prawda, wstęp, ale y, potem dopiero, y, no, y, jak pięknie dojrzały wiek potrafi ująć w jednym zdaniu, czasami w jednym słowie to, co młody, na co młody człowiek potrzebuje dużo więcej czasu, prawda? Ale tego...
Przepraszam, że panu przerwę, panie Tomaszu, ale niech pan również tą dojrzałość pokaże na zakończeniu swojej książki Upragniony Boż.
Proszę?
Niech pan końcówkę przeczyta.
Aha. Tak, tak.
Wtedy no to porównamy.
Y, no jeżeli... Tak, proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, proszę sobie wyobrazić, że moje przeżycia właśnie te duchowe różne na tych, na tych rejsach były tak głębokie, że kiedy po tych podróżach trafiłem do, na spotkanie podróżnicze do Łagiewnik w Krakowie, w ogóle nie wiedziałem, że to były Łagiewniki, myślałem, że to jest tylko ośrodek wychowawczy, to y, miałem, przetarły mi się buty. Chciałem sobie zarobić na buty. Wziąłem telefon, zadzwoniłem i powiedziałem, pokażę przeźrocza, yy, chciałem sobie zarobić na buty, a tu jakaś osoba powiedziała, tu siostra Łukasza. Ja mówię, jakiego Łukasza? A, a ja powiedziałem, tu jestem siostrą zakonną. Ja powiedziałem, o to jeszcze tym bardziej, ale siostra jednak przytrzymała telefonie i zaprosiła. Spotkanie trwało dwie godziny, po spotkaniu zjedliśmy obiad, a po obiedzie siostra mnie wzięła za rękę i zaprowadziła mnie do, yy, do kaplicy, gdzie doznałem wstrząsu. Autentycznie, powiem Państwu coś niesamowitego. Ja tak albo się, do, albo się nie mogę do niczego przekonać, albo mnie po prostu coś rozłoży, coś dotknie mnie tak głęboko. Odczułem taką, mówię to naprawdę jak najbardziej poważnie, bo to jest mi bardzo drogie, głębokie, taką namacalną, cudowną obecność miłości z tamtego świata. To było szokujące dla mnie. A miałem bardzo wiele rozterek po tych rejsach, za dużo wrażeń. Za du- nie, po, nie mogłem tego powiązać wspólnym mianownikiem. Tego było młody człowiek, trzy karnawały jak w Rio, mnóstwo tych przygód, sztormy, sikanie krwią po sztormach, różne przygody, tęsknota, prawda, za bliskimi, różne właśnie występujące tam rzeczy, piękno przeplatające, przeplatające się z cierpieniem. To wszystko sprawiło, że to był taki bagaż doświadczeń dla mnie za duży jednak i on znalazł wyrównanie w tym miejscu. Dziś byłem tam ostatni raz. Dziś y, y, byłem w Krakowie, wczoraj miałem dwa spotkania podróżnicze i przedwczoraj miałem dwa spotkania podróżnicze, stąd tak właśnie szybko stamtąd wracałem do Państwa. I po prostu y, obecność tego Pana Jezusa Miłosiernego z obrazu była tak dla mnie y, silna i On był tym Ostatnim portem, prawda, który, o który podczas podróży zahaczyłem, że napisałem książkę Upragniony Port, a tym ostatnim portem dla mnie jest właśnie ten dar wiary, prawda? Autentycznie. Nie wstydziłem się o tym napisać, mimo że czasami zdarzyłem się z taką refleksją, z taką refleksją, co ja tam, taki tekst, taki obrazek, no oczywiście piękny obraz do tego właśnie, do tego, do tego, do takiej książki podróżniczej, ale muszę Państwu powiedzieć, że to były nieliczne uwagi. W większości moi czytelnicy, ksiądz, była ogromna grupa z Tyrolu, ogromna grupa z Tyrolu, msza była dwujęzyczna i była ksiądz przy wszystkich, było ogromnie dużo ludzi, chociaż mała kaplica, ta mniejsza, i powiedział, że dzisiaj jest rocznica objawienia obrazu przez Pana Jezusa Miłosiernego. I tak się składa, że dzisiaj y, po prostu y, to zdjęcie y, jest takie bardzo szczególnie, od, y, ma bardzo szczególne miejsce swoje na tym dzisiejszym spotkaniu. Także książka ma rys duchowy, ale oprócz tego opisuje, jak to na tym morzu jest, jest z tym, że bardzo, bardzo poetycko. I jeżeli wiedzcie Państwo, że y, że moją ulubioną dedykacją do tej książki, ulubioną taką dedykacją, którą, która płynie prosto z serca i oczywiście każdego bardzo indywidualnie traktuję, jest taka dedykacja, gdzie po tatę, jak miał dziewiętnaście, dwadzieścia, więcej lat, to jest po prostu szokujące. Szkoda, że nie dożył. Podobnie rysował mój brat. Właśnie.
A ja tutaj dodam, że to są rysunki pana Jana Zacharzewskiego.
Natomiast, proszę. Tak, tak, tak. Natomiast proszę sobie wyobrazić, że zdolności ry, ry, rysunkowe podobnie wspaniale rysowała jako artysta plastyk też moja mama. W szkole prowadziła właśnie wychowanie plastyczne i robiła to rewelacyjnie. Do tej pory uczniowie pamiętają pięknie prowadzone lekcje i piękne prace. I ta smykałka pozostała do dzisiaj. Natomiast y, ojciec i brat mieli wybitne zdolności do rysowania. Ja też tam, o, proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, że to zaproszenie, które Państwo macie na spotkanie, to rysowałem kredkami w kilka chwil. Zrobiłem to przy biurku. Robiłem to, po prostu takie miałem pragnienie serca, żeby to narysować. Jakoś czułem taką, pot, czułem taką potrzebę. <clears throat> Natomiast <clears throat> projekty graficzne zrobiłem do tych rysunków ja, ale znalazłem pewnego rysownika. Bo zobaczyłem jego obraz, od razu wiedziałem, że będzie rysował moje rzeczy. Pan Janusz Zacharzewski z Rymanowa Zdroju, kapitalny artysta, który jestem wdzięczny za to, że potrafił tak umiejętnie wejść w głowę mi i narysować to, co ja chciałem. Dosłownie jakby, jakby moimi rękoma to wszystko robił. To jest niewiarygodne. Także jest to <clears throat> taka piękna, <clears throat> piękna <clears throat> lektura.
Po drodze, proszę Państwa, jeszcze dodam, że wydałem trzy pocztóweczki, bo skoro wydaję przez swoją firmę, to mogę mówić o tym, że je wydałem, podobnie jak książki, te, które pokazałem, prawda? Założyłem to wydawnictwo Park Eden na swoje skromne potrzeby i powiem Państwu, że chciałbym bardzo, mam takie marzenie, chciałbym, aby, aby ono się utrzymało, aby ono nie było tylko pasją taką, takim yy, krokiem na drodze mojego życia. Mam nadzieję, że mam taką nadzieję, że być może jeszcze uda mi się na łamach tego właśnie wydawnictwa coś jeszcze zrobić. Po drodze wy, wydałem trzy pocztóweczki. To są zdjęcia, które, to zdjęcie robiłem na Wyspach Świętych na Karaibach, na Wyspach Świętych na Karaibach. Natomiast <clears throat> to jest zachód słońca i z tego została wydana pocztówka. Natomiast to zdjęcie robiłem po przepłynięciu Atlantyku. Te pozostałe, proszę zobaczyć, o świcie na Zalewie Szczecińskim, jak przypłynęliśmy przed wpłynięciem uroczystym na Wałę Chrobrego. Wielka przygoda, wielka przygoda. Także lubiłem zawsze y, pocztówki. <clears throat> Lubiłem także pocz-, y, pocztóweczki. <clears throat> Dodam jeszcze, <clears throat> proszę Państwa, że <clears throat> dodam jeszcze, uzupełnię, jeżeli chodzi o tą książkę. Nie wytrzymałem w końcu. Nie wytrzymałem w końcu. Proszę, ja tak, bo tak chcę, jeżeli Państwo pozwoli, jeżeli możemy dokonać cudu dzisiaj, jeżeli pozwolicie mi Państwo o kilka minut tak rozciągnąć czas, to pozwólcie mi na to. Będę Wam po prostu wdzięczny bardzo. Co się stało? Nie wytrzym... Proszę Państwa, ta książka mnie fascynuje. Mówię, pewnego razu siedzę gdzieś w domu i myślę sobie tak, pan Balcer w Brazylii. Pan Balcer w Brazylii. I ja muszę to od razu. Rzuciłem wszystko, co miałem i podreptałem przez hutę do biblioteki. I poprosiłem, poproszę pana Balcera w Brazylii, pani Marii Konopnickiej, ale najstarsze wydanie. Dostałem tą książkę do ręki od pierwsze y, po prostu na morzu, prawda? Na morzu. Jak przeczytałem pierwsze strofy tutaj, to po prostu wymiękłem od razu. Byłem już pochłonięty przez lekturę. Byłem a, po prostu, ta książka mnie, od dzieciństwa ta książka mnie przyciągała, a przeczytałem ją około chyba trzy lata, można sprawdzić, około trzy lata temu po raz pierwszy. Czytałem ją dwu czy trzykrotnie nawet. Proszę wyobrazić, że jak, ją, jak czytałem ją, pierwsze wrażenia. Ave Stella Maris, noc, pan Balcer ogląda okręt, narady i nadzieje, choroba, przytul, przytuła poskramia łyczka i, i, i ta o żywiołach naucza, rekin, burza i tak dalej. Jak ja tą książkę zacząłem czytać, to muszę Państwu powiedzieć, że jak szedłem do domu, to szedłem z nią w ten sposób. Jak zabrałem się do lektury, nie śmiałem jej przeczytać po cichu. Z, y, nie zdradzę, bo nie ma czego zdradzać, tylko podzielę się Państwu pewną refleksją. Co zrobiłem? Książkę tą, kiedy przeczytałem, Czytałem tą książkę na stojąco i czytałem ją na głos. Nie śmiałem jej przeczytać po cichu. Tą książkę przeczytałem co najmniej dwukrotnie, od początku do końca. Rozkoszowałem się po jakimś... Mówiłem sobie, że nie, nie za szybko, tylko... Więc kiedym stanął na onym pokładzie, na pewnych nogach i szeroko w kroku, tom się pocieszył, że już na zawadzie nie będzie teraz nic, nawet łza w oku. Okręt był wielki, głęboki w nasadzie, a choć wiatr tęgi zadymał mu z boku, ledwo się w sobie kolebał bez mała, na linie, co się prężyła i drżała. Muszę Państwu powiedzieć, że lektura tej książki była dla mnie szokująca, ponieważ człowiek na przykład, który nie zetknął się z terminologią marynarską, z osprzętem żaglowca, gdzie jest lufa, gdzie jest, gdzie jest to, gdzie jest, gdzie jest to i tamto, po prostu nie zna tych określeń, to po prostu czasami mógłby nie zrozumieć tekstu książki. Mało tego, autor, w tym wypadku pani Maria Konopnicka, autorka, pisze na podstawie opisów, pisze porównaniami i często nie ma określeń marynarskich, że tych terminów, prawda, ze statku, tylko są, a ja je rozumiem bardzo dobrze. To, to coś jako ten, który nie fachowiec, ale jednak za te liny ciągnął z bosmanem, żaglomistrzem przecież przez tyle czasu, to chyba coś tam jednak się nauczyłem, prawda? I proszę wyobrazić, że ta książka to jest taki tajemniczy szyfr, yy, gdzie opisy są poetyckie, a dotyczą na przykład manewrów żeglarskich. A ja to ja mówię, Boże, aha, ja wiem, ja to czuję w kościach, wszystko czuję. Więc ta książka była dla mnie powalająca, przeczytałem ją na stojąco, głośno, zrobiłem to tak samo drugi raz. I jeżeli będę w bibliotece tutaj, to nie zdziwcie się Państwo kiedyś, jak będę stał przy biurku i będę ją czytał na głos, jeżeli mnie nie wygonią stąd, prawda? Więc
Powiemy, że tu są reprinty takie najstarsze w tym kąciku tutaj.
tak. Także y, proszę sobie wyobrazić, że raz za razem, y, aha, nigdy, a ja siadałem, proszę Państwa, w ten sposób, nogi miałem, o w ten sposób, nogi na pokładzie miałem, tu była lewa burta, y, rufa, żaglowiec płynął w tamtym kierunku, a ja po prostu yy, czasami musiałem się mocno zawrzeć, żeby nie polecieć twarzą na reling, prawda? Tak się czasami zdarza. I po prostu byłem w białym kitlu, w białym, yy, w białym surduciku takim yy, piekarza i rozmawiałem z Australijczykiem, świniopasem. Porzucił stado, kilkutysięczne stado świń, dał pod opiekę i wyruszył w podróż dookoła świata. To jest nie naszym żaglowcem, prawda? I proszę sobie wyobrazić, że ja w ten sposób z nim sobie rozmawiałem albo wpatrywałem się nocą w miliony gwiazd, potem gwiazd, gwiazdy bledły, a ja po zapachu czułem jak koło warunka, że chleb jest już gotowy. To wstawałem wtedy Takie wprawy. Natomiast zaległy się, jak to, wołki się zalęgły w Hiszpanii, prawda, które musiałem przesiewać, prawda. Mam nadzieję, że załoga to doceniła, może tak, może nie, że sobie dodatkowego trudu zadałem, żeby nie musieli więcej mięska tego zjadać. Natomiast była to piękna przygoda, owszem, takich przygód właśnie nie brakowało. Natomiast proszę zauważyć, że książka w zasadniczy sposób wpłynęła na moje, na moje widzenie świata, na moje zainteresowania, ukształtowała moją wrażliwość. Książka oraz wszyscy ci, którzy tą książkę kochali. Rodzice, prawda? Już nieżyjący ojciec, rodzice. Następnie pani bibliotekarka. Tak, ja was wycałuję panią z całego serca. I pani y, Kubit, moja pani profesor, y, i, i wszyscy profesorzy, pani Leśniak, i wszyscy profesorzy, pa, pani profesorzy, y, y, Kraszewski, to jest, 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 słuchajcie państwo, jest, na, jest napisana tak, przy, jest napisana tak y, pięknym językiem, y, tyle w tym treści, tyle swady, tyle takiego piękna, że zachwyciłem się czyimś tekstem po raz drugi inaczej, a może jeszcze bardziej jak lekturą, prawda, księdza Tadeusza Krasa, Krausa innymi tekstami. I po prostu także gratuluję Ci, Agnieszko, pięknego pióra, ogromnej wrażliwości, bo po prostu zachwyca mnie to, co piszesz, to, w jaki sposób piszesz i uważam, że życzę Tobie z całego serca, aby Twoja praca została opublikowana, aby to się dokonało i że będę mógł jeszcze nieraz miał okazję od A do Z tę piękną pracę przeczytać. Także
Pani Agnieszko, to jest publiczne wyznanie miłości.
tak. Także y, proszę Państwa, y, jeszcze raz zaznaczam, dziękuję y, bardzo serdecznie y, Państwu za, tak, za taką ogromną cierpliwość i za, y, mam nadzieję, że y, to spotkanie poprowadzone tak troszkę nietypowo, prawda, w innej formule, nie, nic nie, po prostu nie, Państwa nie, nie zszokowało, nie zdziwiło, nie straciło nic na swojej wartości, jeżeli chodzi o autentyczność przekazu.
W innej formule, tak.
A jeżeli macie Państwo, więc przede wszystkim tu piszę, skupię się na pierwszym słowie, od czytelnika, bo czytelnikiem jestem, czytelnikiem będę, prawda, do kiedy będę mógł po prostu czytać, a jak nie będę mógł czytać, to będę prosił, aby mi czytano, prawda? Natomiast